Doberek.
Hi, baby girl, to jest makaron. I burger! Dobra. Dzień z życia animalek bez montowania. Bez montowania. Oczywiście teraz sobie nalewamy zupkę, bo czemu by nie?
Ale jestem perfekcyjnym kamerzystą, że paluchem <laughs> zasłaniam ekran.
Nie wywal się.
Jezus Maria. Jezus Maria, Ludwik! Ludwik!
What? Dobra, to na razie jak ja kombinuję, no to ponagrywaj siebie, pogadaj.
Dobra. Ogólnie nagrywamy to dziewiątego września, wy to widzicie tydzień po.
A, a.
Wstawię to na animalki, ale trochę powycinam i trochę wstawię do mojego vloga.
Ja, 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 ja.
Więc to będzie gites majonez, wydaje mi się.
A wstawisz to dzisiaj?
Postaram się dzisiaj zmontować i wstawić.
Jej! A, a, teraz robię.
Cierpliwości.
Jezus Maria, wystraszyłaś mnie! Dobra, poczekajcie, bo ja robię zupową dupę, w sensie jakby no na razie makaron mi się pod...
To jest idol Majki. Majka przyznała mi się do tego wczoraj, że to jest jej idol.
Jezu, przymknij się. Marchewka! Guten marchewka.
Dobra, robimy gotuj z dziewczynami. To będzie perfekt po prostu.
Nie gotuj z dziewczynami, bo...
P U B G z dziewczynami.
No. Mieszamy to, żeby marchewki nabrać marchewki. A poczekaj, to jest rosół czy to jest pomidorówka? Bo ja już nie wiem.
This is debil.
Oj, czekaj, bo to się robi gorące, bo to jest podgrzane.
I wezmę to.
No i ochlapałam. No kurde, gorzej nie mogło być. Trzeba wziąć ręczniczek, ale taki slay.
Zobaczcie, jaką Maja ma z tej kuchnię.
No, może jest trochę w niej bałagan. No ale to dlatego, że dużo kombinowałam sobie wczoraj.
Oh my god! Balceni Milano snack latte.
What the fuck?
Con golosa crema al latte with yummy milk filling.
Co ty czytasz?
No to bonitki. Czy co to tam jest? Jakieś ciasteczka.
O.
Zobaczcie sobie. Tutaj bardzo ładnie wam przeczytałam po, po, po nie wiem jakim języku.
Mamy dupę i idziemy z nią.
Is China!
Idziemy z nią.
Is China!
Tylko uważaj, bo mamy jej nie ma.
I teraz...
Ej, ogólnie no to planuję wstawić jakąś nową piosenkę, ale postaraj się, żeby nie była cringe'owa, ale to mi się nie uda.
W ogóle pamiętam, kiedyś jak byłyśmy razem na obiedzie, to bawiłyśmy się w Zjedz z Majką Szyszką, a teraz robimy to na żywo.
Mama, mama. Ej, Rel, poczekaj.
Zjedz z Majką Szyszunią! Nowy program!
Nowa seria, bo ona była w czwartej klasie jeszcze. Dobra, no bo nie wiem, czy to widzieliście, ale chyba, nie wiem, bo niektóre osoby się pytały w mojej piosence, jakiejś tam piosence, chyba ja, coś tam mówiłam, coś nadchodzi, bać można się, ale coś tam.
Nie, to było bać się, skoro bać można się, to bać się.
Nie, to było coś innego. Coś nadchodzi, bać można się, coś przykro jest.
Ale nie powiem, cóż, przykro jest.
A wiecie, o co mi chodziło? O czwartą klasę, bo wtedy byliśmy w trzeciej. Czy tam wakacje.
Ej, Rel, pamiętam. No właśnie, wiecie w ogóle, że za kilka miesięcy będą dwa lata animalek?
Uuu, nie.
Uuu. W ogóle szkoda, że nie ma tego konta, ale ja dalej walczę, żeby odzyskać.
Miam, miam, miam.
Ja naprawdę mam dalej, mam dalej tego Gmaila, walczę, żeby odzyskać konto animalek. Nie wiem, czy mi się to uda, ale mam do, taką nadzieję. A jak mi się nie uda zrobić tego w tym roku, to na pewno jak będziemy miały trzynaście lat, uda mi się to <laughs> zrobić.
A ile my w, w ogóle mamy lajków na animalkach? Czekaj, zobaczę. No się subów, lajków, subowych lajków.
Chyba, ma, chyba mamy dziesięć subskrypcji dopiero.
Więcej. No ten Francuz do mnie znowu wydzwaniał.
Bo ogólnie to mamy tak, że do Majki dzwonił pewien Francuz.
No i ogólnie z panem od W F u ten, y, chyba szukaliśmy, pozdrawiam, <laughs> wtedy szukaliśmy rzeczy poczajnowanych, żeby mu powiedzieć po czajnowemu.
Chwila, z panem od W F u szukaliście czegoś po czajnowemu?
W sensie jakby nie z nim, tylko po prostu on, on mówił, a co wy szukacie, a to, a tamto, no i takie, no i takie pytania. Ale jakby...
Teraz na razie nagrywamy samą Majkę, bo jest pro... No kurde, program zjedz z Majką Szyszunią, masz żreć! Jedz, amciu, amciu, leci samolocik.
Nie, spadaj z tym. To się wpisuje.
Daj, bo ja nazwałam, w sensie dalej są animalki, ale inaczej zapisałam.
O Jezu.
Bo... Nie.
Usunęli ci?
Idę sprawdzić. Wait.
Miau.
Ogólnie to witamy z powrotem.
Miau, miau.
Maja dalej szuka naszego kanału.
Ej, bo wiesz co, bo ja myślałam, że my mamy ten kanał, co jeszcze tam jest napisane, to takie animalki, co po prostu tam mieliśmy ile subów, co coś tam mówię, co, coś tam.
Usunęli.
Serio? Serio?
Tak, usunęli nam chyba wtedy, zerwałyśmy przyjaźń i akurat wtedy usunęli nam to konto, więc za bardzo się tym nie przejęłam i ci o tym nie powiedziałam. Yy, ale wiadomo, przyjaciółki zawsze się ze sobą godzą. Tak, fajnie. Yy, <laughs> jedz! Z Majką! Szyszunią.
Miau, miau. Dobra.
Leci samolot.
No weź! Dobra. Miau. Subskrybuję.
Cztery suby.
Miau. Mamy tylko cztery. W sensie już mamy cztery. To jest nasze wielkie osiągnięcie.
Pokaż bardziej.
No i slej, co nie?
Miałyśmy aż sto dwadzieścia subskrypcji na naszym starym kanale.
Mam pomysła. Oglądajcie do końca, bo koniec będzie chyba najlepszy i najmocniejszy, a to tylko dlatego, że pod tym filmem postaramy się mieć Mega dużo lajków, ale to się nie uda! <laughs> Aż sama się z tego śmieję. No, na pewno.
Popatrz na nas. Ktokolwiek, kto by chciał nas oglądać? Jakiś żul spod Biedronki, który płaci za internet.
Ja.
Pokażę to twojej mamie, twoja mama to obejrzy, ja pokażę mojej, moja mama to obejrzy i co, już mamy dwa wyświetlenia. Jej!
Jej!
Nie ma, nie ma ogląd... Rozmawiamy z widzami. <laughs>
Czekaj, a to jedno mnie ciekawiło. Za każdym...
Klara do mnie dzwoni. Olać ją czy odebrać?
Oddzwoń później. Dzisiaj udawałam Marylę Rodowicz na W F-ie.
Ale dobrze, wiesz, wakacje są fajne, lubię kolor zielony oraz ciebie, ciebie, ciebie.
Oraz mnie, mnie, mnie.
Zepsuło się wszystko. W ogóle tak dzisiaj randomowo zaczęłyśmy sobie śpiewać hashtag w modzie, potem zaczęły... Nie, nie śpiewałyśmy naszej pierwszej trasy, ale gadałyśmy w ogóle o naszym kanale. I było czadowo.
Miau.
Żryj!
Nie.
Jedz, amciu, amciu!
Ja dupę jem bardzo szybko, ale to...
Żeby nie było, że jestem jakąś...
Mam iPhone'a osiemdziesiąt pięć Pro Max, zobaczcie! A! Ale wiecie, jak on mocno trzyma ba...
Made in China!
Wszystko tu jest made in China. Ja mam...
Tu jest Made in China.
Ja mam ręcznik z Pakistanu. Ręczniki w sensie.
<laughs> Ja nie mogę. Czemu ten myszka Miki na mnie gapi?
<laughs> Bateria.
Ała, ała, moje serce. Jeśli chcecie, żebyśmy założyły naszego Instagrama, to macie pecha, bo tego nie zrobimy. Nie no, żartuję. Jeśli będziecie koniecznie bardzo chcieli, zrobimy to. Wszystko dla widzów. Tylko nie skoczymy z dachu, od razu mówię, jak mi napi- jak napiszecie w komentarzach, że mamy skoczyć z balkonu. Nie, nie skoczymy z balkonu. Nie wszystko dla widzów.
Mm. Mm. Pobrudziłam sobie bluzeczkę.
Hmm.
Mm.
Hmm. W ogóle jak wracałyśmy ze szkoły, dawałyśmy wściekłe pingwiny.
Halo? No, dzień dobry. Ile pan ma lat? Ogólnie no to ten Francuz cały czas do mnie dzwoni. Boże, ja myślałam, że to ten Francuz, już się zastanawiam. Dobra. Hi!
Serio?
Jest, jest!
Słuchajcie, wam teraz zrobi asymyry. Głośniej, mlaska!
Ej, Boże, przypomniało mi się teraz coś. Oglądałaś kiedyś takie ten, takie filmiki, że na przykład sobie jakaś rodzinka sobie leży, w sensie jeden członek i u góry, i u góry na przykład mają jakieś pianki, w sensie tutaj tak porozkładane wokół siebie i to potem jedzą i sprawdzają, czy, damy, czy dadzą radę to zjeść.
Co znowu?
Taka powalona rodzinka, no bo jakby, jakby jedna babka tego nie umiała zjeść i to było dziwne.
Tak! Ej, a oglądałaś y, takie ten, nie, Trum Trum.
Mo...
Ja oglądałam Trum Trum, jak byłam mała i y, znalazłam mój pamiętnik, kiedy chodziłam jeszcze do przedszkola i tam było napisane: dziś było super, robiłam bazę z Trum Trum, świetnie się bawiłam. Y, powiedzmy sobie, na, na dwa...
Z jakim trum trum?
Uwaga, na dwadzieścia lajków pod tym filmem czytam mój pamiętnik z przedszkola. Tu Lena z przyszłości, mocne, mocne, dawajcie łapki w górę. Bo tam taka...
Moja rodzina załapkuje, a ja mam mega dużo osób w rodzinie. <laughs> Musiałam to zrobić.
Muszę wyciąć te YouTube, y, skasuję.
Mm-mm.
W ogóle, żebyśmy wstawiały tak długie filmy, muszę, muszę, muszę weryfikację.
Damian Gr.
Więc dzisiaj robimy weryfikację i będziemy miały długie
Damian Gr.
Unkę, ungr, unkę, unkę, ungr.
Unke. Ungr. Maryla Rodowicz się zmarła.
Tu.
Powakacyjny blues
Słoneczny uśmiech ma.
ma do usz, tablica już niecierpliwi się.
Czekaj. E... Raz, dwa, trzy.
Dwa, trzy. Wakacyjny vibe!
Wakacyjny vibe!
Wakacyjny vibe!
Wakacyjny vibe! Leci.
Lecimy na samolot.
Wakacje! Wakacyjny vibe.
Czy tylko ja y, już zapomniałam. Przepraszam. <laughs> Czy tylko ja już zapomniałam tego, tej piosenki, tej naszej pierwszej, nasza pierwsza trasa. Nie zaczynam.
Nie, kto za... A, dobra.
Nasza pierwsza trasa.
Wam rozwali głowę.
Bo to pierwsza trasa.
Oraz piosenka, to wam dzisiaj powiem. Nasza pierwsza trasa leci wokół świata.
Nasza pierwsza trasa leci wokół świata. Tak. Ja pierdolę.
Tego nie było w moim bingo dwa tysiące dwadzieścia pięć, okej. Ale uświniłaś, ale Maja blat uświniła. Zobaczcie, nie wiem, czy to będzie widać, ale Maja bardzo blat uświniła.
No ale jestem...
Bo ona jest ciamajdą.
Ty byś mnie wywaliła z krzesła!
I dobrze ci tak.
<laughs> Chyba tobie dobrze.
Jak byłam mała, to wam się przyznam, ale oglądałam Bandę Banan.
Jezu!
Znasz to?
Mhm.
Jezu, kochałam to. Opowiem wam story time, a Maja w tym czasie będzie jeść zupkę. E, jak założyłyśmy Animalki, nie spodziewałyśmy się, że nasza ukochana kamerzystka Kornelia, która już nie jest naszą kamerzystką, wypapla e, oczywiście każdemu, kogo znam, że mamy ten kanał i na drugi dzień, jak poszłyśmy do szkoły, to okazało się, że cała nasza klasa wie o naszym kanale i zaczęli, w sensie e, na drugi dzień oni gadali, że animalki, animalki, a na kolejny, no,
Brat Emila też tak gadał. My mówiliśmy, nie jesteśmy animalki, tylko jesteśmy gówniarki.
a na y, kolej, po kolejnych kilku dniach już nasza klasa śpiewała nasza pierwsza trasa, więc myślałam o czymś innym.
A. Też na początku. Głos. Tak jak mi się zmienił. <laughs>
Mam to wyciąć?
Nie wiem, rób jak chcesz.
Okej, to to zostawię. Zobaczcie, jaka Maja jest cringe'owa. Ja też, też, ja też, ja też. W ogóle my, jak wracałyśmy ze szkoły, udawałyśmy wściekłe pingwiny.
Dobra, nie bądźmy tak głośno, bo jeszcze sąsiedzi mnie wywalą z tego domu.
Jak sąsiedzi mają się wywalić.
Nie wiem.
Nie, sąsiedzi zrobią włam. F B I.
Pamiętam kiedyś, jak był też taki ten, taki ten, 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 to nie, i ja go robiłam ten.
Łoś jest łosiem. Ło, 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 ło.
Wow, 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 wow. I wiecie, i wiecie jak ja to kiedyś robiłam? Tyn, tyn, tyn. Tak to robiłam. Serio, ja to tak robiłam. I moja koleżanka mi mówiła, dobrze, dobrze, dobrze.
A ja kiedyś robiłam... A ja kiedyś robiłam tak.
Mm.
Tyn, tyn, tyn. Tyn, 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 tyn.
Albo taki tyn, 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 ty, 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 ty. Tyn, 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 ty, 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 ty.
Tyn, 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 tyn. Tak się też da.
Ej, czy tylko ja nie lubię te, e, tego, te, tej wody ogólnie z rosołu?
Cutie.
Tylko ja, tylko ja chyba tego nie lubię, no bo jest taka tłusta strasznie.
Zaraz idziemy albo do żabki, albo do tego, to się nazywa.
Lali, lali.
Albo do Lewiatana.
Hmm, co kupiliśmy sobie? No, daj to!
Sprawdźmy to.
To są rzeczy, które trzeba oddać z paragonem. Ta, wtedy się nauczyłam miny Grincha. Fura.
Słyszałam furasem, w trzeciej klasie byłyśmy terianami. I na początku nasz kanał miał się tylko na, ter- na terianach opierać, a skończyłyśmy jako youtuberki.
Hmm. Mieliśmy pierwsze zdjęcia miałczka robiące. Stop, dosyć to mi nie no, takie serduszko.
To profilowe.
Mhm, mhm, mhm.
Ciekawa jestem, ile ten filmik ma już minut, bo pięć.
pięć dodać pięć, dodać osiem, dodać dziesięć, dodać dwa, dodać trzy, dodać osiemdziesiąt, dodać... No, no, no. Po wakacyjny blues.
U W. Tak samo pamiętajcie.
Po wakacyjny.
Tak samo pamiętajcie, że większość naszych piosenek jest dla beki, ale Maja powiedziała, że zrobi w końcu taką, która nie jest dla beki.
To mi się nie uda.
Przyznajmy to, musimy to przyznać. No jej się to nie uda. No nikomu się to nie uda w życiu. Maja mi kiedyś mówiła, że chce zrobić cover retro z Gen Z, ale do tego potrzebuje chyba czterech osób, a nie jednej.
Mhm.
A ja tego nie zaśpiewam, nie ma opcji.
Mhm. Mhm. Hemu.
To jest niby piąty czy tam czwarty sezon.
Pamiętasz Team jeden?
O Jezu. O Jezu, nie przypominaj mi tego. O Jezu. Po co to napisać tak? Aha, no dobrze.
Maja napisała do cioci, mamusia, tatuś, to ja, mam cztery latka, wszystko będzie dobrze, ram pam pam mamo. I jej ciocia napisała takie, aha, no dobrze.
I to ja. Hard.
Na raz, dwa, trzy śpiewamy y, jakąś naszą piosenkę i zobaczymy, czy y, będziemy wiedziały jaką piosenkę. Taka telepatia challenge.
Mm.
Raz, dwa, trzy.
Dwa, trzy.
Nasza pierwsza trasa.
Wakacyjny vibe. Nie, inna.
Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy.
Raz, dwa, trzy.
Nasza pierwsza trasa.
Nasza pierwsza trasa.
Jeszcze raz.
Oj, to mam do ciasteczka.
Raz, dwa.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Czekaj, muszę sobie przypomnieć, jak to leciało, bo ja chcę teraz inną piosenkę sobie.
Dobra. Raz, dwa, trzy.
Dwa, trzy. Bać może...
Gdy budzę się rankiem, wychodzę.
Chodzę! Maja, mam dla ciebie challenge.
What?
Czy ty byś dała radę dzisiaj zrobić piosenkę?
What, what? Może, może tak, może nie.
Jak, jak dasz radę dzisiaj zrobić piosenkę, zostawiam ci mochi.
Kocham mochi!
Chcę wam zrobić content, Maja wam pewnie też chce, ale ona chce mochi.
Piszemy tekścior.
Piszemy tekścior. To my się zobaczymy.
A może obydwie zrobimy jakąś piosenkę, no i postawimy sobie.
Pomyślimy jeszcze o tym. Yy... I posłuchajcie. Widzimy się później, ponieważ ten odcinek trwa już pewnie z jakieś dwadzieścia minut. Nara! Idziemy sobie właśnie do Lewiatana.
To powiedz mi, co to jest.
Dobra, nie powiem ci na razie, co to jest. Będziesz musiała sobie sama odgadnąć, ale wiem, ale powiem ci jedno.
No.
E, ma to w sobie dużo cukru.
Ale coś jeszcze na przykład, nie wiem, może jakieś czy coś takiego?
Jest to dobre, owocowe.
Hmm. Hmm, a to jest małe, duże, no i tak dalej.
Widzimy się w sklepie. Widzimy się w sklepie.
O.
Dobra, idziemy. Pokażę Mai, o co mi chodziło.
Już się boję.
Chodziło mi o to, babeczki tego kociego zamku ga...
Jezu!
Żartowałam. Idziemy. E, nie jestem walnięta aż tak na łeb.
No. Właśnie myślałam, że to wybierzesz za babeczki.
Serio?
Mm?
E, to zaraz przyjdziemy tu.
Wata? Tak?
Mhm. Lubisz?
Tak.
To fajnie. To zaraz weźmiemy.
A poczekaj, tu jest jakiś fajny moc.
A paty, a paty. Jest kokosowe i,
Nie. I don't like coconut.
i tylko kokosowe. Idziemy dalej. Gubimy Maję. Gubimy Maję.
Jezu!
Zwaliłam coś? Ojej. Ojej. Ups. Oj. I don't, I don't like. I.
Trochę drogą, ale go go. O Boże, to jest całe moje dzieciństwo. Ja przez całe życie je jadłam. To są...
Dosłownie. Y, nie o tą watę mi chodziło.
Ja je, ja je kocham.
Inny smak był taki dobry, więc waty jednak nie weźmiemy.
Może ciasteczka?
Ale. Ale. Co ja tu chcę wziąć?
Boże, kocham te maltanki. Ja wezmę na Maltę chyba. Zjem maltanki na, na, na Malcie. Czego, czego?
Kusi mnie czeko czeko.
A jaką byś wzięła? Bo ja chyba gorzką, bo ja mega lubię gorzką.
Lubisz gorzką?
Hmm? Ale też lubię, ale też kocham, kocham białą.
Nie przepadam za białą, ani za gorzką, ale kocham mleczną i mleczną z różnymi nadzieniami.
No ja też, ja w sumie też ją czekoladkę.
W sumie ja też, za bardzo mi to nie robi.
Mam, kocham. Tanie.
Czekolada za dwadzieścia jeden złotych.
Ale to jest taka duża.
No. A może chcesz soczek minio jabłko?
Nie. No, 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 muszę.
Te dzieci w tych czasach teraz są takie wybredne.
Czekaj, czekaj. cztery złote za takie, za takiego czeko czeko.
To są tylko cztery złote.
Hmm? Jak weźmiemy promocję.
Hmm.
No, to będzie dobra.
Możemy zrobić teścior.
Bailami con regalo.
Idziemy pod mój blok, kupuję to, kupuję to, idziemy pod mój blok i robimy teścior. Maja!
Sto! Ej. Jestem osobą, która kocha maltanki.
Kochasz maltanki? Biorę maltanki, proszę bardzo.
Ale to dla nas, dla mnie, dla ciebie, czy... czy...
No nasze wspólne sobie pojemy.
A. No poczekaj, no bo, no, bo tutaj też są jakby strony dwie.
Dobrze?
I po jednej są dwa, i po drugiej są dwa, albo po jednej są cztery, i po drugiej są cztery.
No to tak sobie zjemy.
No, no i tyle.
Idziemy do kasy.
Jezus Maria!